Dzisiaj otworzymy cały karnet zadymiarski i teraz powiem, jak go dostać za darmo. Grasz w Brawl Stars i zbierasz klejnoty. Kiedy będziesz już miał połowę klejnotów, żeby otworzyć karnet zadymiarski, może się pojawić oferta. Zaczynaj zbierać nagrody od początku. Zbierając nagrody, będziesz mógł dostać sto sześćdziesiąt dziewięć klejnotów. Tego wystarczy, żeby otworzyć karnet zadymiarski za darmo. A teraz zaczynamy zbierać wszystkie nagrody z karnetu zadymiarskiego. Zobaczcie, w karnecie zadymiarskim mamy nowe przebranie dla Colta. Jest naprawdę fajny i zobaczcie, jeszcze mega skrzyneczka. Co tam będziemy mieli? Monety! Punkty mocy dla Buła, Rico, Rosy, Colta i Penny. Teraz są jeszcze monety. Otwieramy. Tak, monetki. I jeszcze duża skrzynka. Monety. Punkty mocy dla Jackie, Carl, Daryl. Dla tych trzech mamy już. A teraz znowu monetki. Pakiet odznaków. Co za odznaki? Jeszcze się jakieś karty. Punkty mocy dla Shelly. O, duża skrzyna! Monetki! Punkty mocy dla Rosy. Lity. Punkty mocy dla El Primo. I dla tych wszystkich jeszcze znowu monetki. Mega skrzynka. A znowu monetki. Punkty mocy dla Rosy, Bo, Barley, Jessie i Jackie. Dla tych mam punkty mocy i monetki. Duża skrzyna. Cześć. Dzień dobry. Duża skrzynka. O, punkty mocy dla Daryla, punkty mocy dla El Primo. Dla tych dwóch. Znowu jakieś karteczki. O, znowu punkty mocy dla Nitki. Duża skrzyna. Tak, monetki. Punkty mocy dla Karla. Poco. Dla tych dwóch mamy monetki. O, To mamy nowego bohatera. Fajny. Naprawdę. Ma jakiś worek. Ale jest fajny. O, to jest jakaś znaka. O, duża skrzynka. Co tam będzie? Monetki! Punkty mocy dla Penny. Rosy. Dla dwóch mamy jeszcze znowu odznaka jakaś. No, taka sama oznaka i mega skrzynka! Monetki! Punkty mocy dla Tika, Barley, który rzuca butelkami, Edgar, Jessie, Jackie. O! Tyle punktów mocy dla tych naszych bohaterów i skrzyna! Monetki, punkty mocy, dla Broka jakiegoś, Nity, Karla. Dla tych trzech mamy i znowu odznaka Belli. O, punkty mocy dla jednego chyba Colta. O, monetki. Znowu odznaka ta Billy. Duża skrzynka. On to monety. Punkty mocy dla Edgara. Darylka. Co to takie? A, to jest jakiś gadżet. I duża znowu skrzynka monety. Punkty mocy dla Barley, dla Karla, dla Shelly. Mam dla trzech trzech. I znowu odznaka tego samego Billy. O, punkty mocy. Dla jednego Rico. Mega skrzynka. Monety, punkty mocy dla Rosy, Rico. I mam jeszcze Bo, Ro, Broka, Daryla. Wow. Znowu odznaka tego Billy. O, znowu duża skrzynka. Monety! I punkty mocy. Punkty mocy, punkty mocy dla El Primo, dla Nity, El Primo jeszcze kogoś. O, super! Duża skrzynka monety! Punkty mocy dla Poco, dla Edgara, dla Tika.
Dla tych trzech mamy supermoce. Znowu i Billy znowu odznaka. Monety. Znowu odznaka tego Billy. Ale chyba te odznaki są różne. To jest duża skrzyna, monety, punkty mocy dla Jessie, Rico. O, gadżet dla Bar. Odznaka Billy. Punkty mocy dla jednego z bohaterów. To dla Bo. Oznaczka. To jest duża skrzyna i monety. Punkty mocy dla Dynamite, Rosa i Buła. I bohaterów trochę zrobiliśmy dla nich moc i znowu odznaka Billy. Mega skrzynka. Monety. Penny mocy. Punkty mocy dla Nity. Punkty mocy dla Colta. Dam punkty mocy dla Karla. Punkty mocy dla Rico. O, mamy odznaka Billy. Billy, Billy, Billy. O, i skrzyna monetki. Punkty mocy dla Billy. Rosy. Dla tych dwóch. Duża skrzynka. Fajne monety. Punkty mocy. Punkty mocy. Punkty mocy dla El Primo. Dla tych trzech. O, i znowu punkty mocy. Dla jednego z bohaterów. To dla Billy, Billy, Billy. O, oznaka Billy. Duża mega skrzynka i monetki, punkty mocy, Jackie, Edgar, Poco, Billy, który jest nowym bohaterem Tika. Dla tych... O, monetki byli i skrzynka duża. Punkty mocy dla Tika. Tik, tik. Dla El Primo dostał w łeb Jessie. Dla tych trzech. No, odznaka Billy. Monety. Wow. Tysiąc monet. O, punkty mocy dla jednego. Dla kogo? Dla Edgara.
Znowu mega skrzyna. To moc dla Nity. Pika. Bibi. Ten Primo dostał w łeb. I Edgara. Ale może jeszcze kogoś. I super gadżet dla Rocy. Odznaka Bibi. Jak zawsze. Jeszcze punkty mocy dla kogoś można. A już wiem dla kogo. Może i nie. A, to dla Billy. O, mamy chyba nowego bohatera. A, to jest przebranie Billy. Widziałem. O, odznaki. I duża skrzynka, którą nie można było otworzyć. O, ta ma trochę mocy. Ulepszamy Colta. Ta. Jeszcze ulepszamy Jessie. A jeszcze ulepszamy Billy. O, jeszcze, jeszcze. Ulepszamy jeszcze. Ulepszamy Edgar. No, ulepszamy Edgar. Penny ulepszamy. Ulepszamy Rico. No nie, nie mamy pieniędzy. Tutaj możemy odblokować punkty mocy dla jednego z bohaterów. Nie. Punkty mocy dla Mili! Jeśli spodoba się wam ten filmik, to klikajcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale SuperGray.